Nic nie przebije chyba z Saaba.
Saaba? A potrafisz postawić antenę?
Żebyś wiedział.
Pokaż, jak to robisz.
Tu przy ludziach?
No, pokaż, jak wystawiasz antenę. Słuchajcie, to jest klasyk. Lata dziewięćdziesiąte wracają, ba, osiemdziesiąte w najlepszym wydaniu. Sportowe samochody miały wyjeżdżane reflektory, a luksusowe wyjeżdżane anteny.
No. Twój tak ma?
Nie, mój tak nie ma. Mój w ogóle nie ma anteny. Ja już jestem bezantenowy.
No to jak funkcjonuje?
Wiesz, dwa tysiące dwudziesty rok, już się nie ujawniamy z takimi historiami.
Nie, no przestań. Tam nic nie da się naprawić. Czym ty jeździsz teraz?
E, jestem dumnym skodziarzem.
Ja też jeździłem. jeden cztery T D I spalała trzy siedem w trasie.
Co ty gadasz?
A tobie ile palą?
jeden dziewięć, sto dziewięćdziesiąt koni, cztery na cztery, siedem.
Wyszło na motoryzację. Słuchaj, w ogóle mój pomysł z tymi autami jest taki, że to jest analogia, to jest metafora dla dbania o męskie zdrowie.
Mhm. I to jest piękna metafora.
No i pomóż.
Wiesz dlaczego?
Dlaczego?
Nie, ty wiesz dlaczego.
No ja wiem, no ale powiedz mi.
Bo sam to wymyśliłeś. Nie, chodzi o to, że pamiętamy, kiedy zrobić przegląd samochodu.
No.
Jest co dwadzieścia tysięcy kilometrów, zresztą tam się wszystko wyświetla na komputerze. Olej za tyle, ten mi powie, tak jest, twój ci nie powie, ale to musisz pamiętać.
Ten ci powie, tak.
No,
Mój, mój mi powie, jak przestanie jeździć po prostu.
właśnie. Natomiast jeśli chodzi o nasze zdrowie, no to kompletnie nie mamy żadnego bezpiecznika. Idziemy jak coś boli, a jak boli, to już późno.
No, faceci to tak jak faceci, dbają, wiesz, bardziej, lepiej o swoje auta niż, niż o siebie. siedemdziesiąt procent facetów w ogóle pojawia się u lekarza z jakimkolwiek problemem za przyczyną żony albo córki.
Że mówi stary idź.
Musisz iść, bo inaczej on by nie poszedł.
Uh-huh, uh-huh. No, ja tak ojca wysłałem. To nie wiem, w którym jestem procencie.
Trzeba dbać o tych ojców. Ty, <laughs> ty jesteś w mniejszości w kilku względach. Nie wiem, jak to interpretujesz.
No właśnie, też nie wiem, co o tym myśleć, dlatego po prostu przemilczę.
Nie, nie wiem, czy zauważasz, że to auto tak ciągle się tak schyla, nie?
Ty, ja mam wrażenie, ja mam wrażenie, że on <laughs> zaraz pojedzie. A ty sprawdzałeś linkę ręcznego?
Nie, wiesz co, nie, jeszcze nie. Od nowości nie.
Ale, stary, ale uwierz mi, to byłby hit.
Jest oryginał, wszystko jest oryginał.
To byłby hit, to by się poniosło wiralem tak po necie, ale nie tylko w Polsce.
Nie, ale...
Byłbyś najsłynniejszym urologiem na świecie. Yy, urologiem, który goni swojego Saaba, który jedzie w krzuny. Jak dzik w orzechy.
Ale, ale zauważ, że tak delikatnie się opieram, tak mocniej, tak skrzypi w dół, nie?
Aha, ja mocniej. Tak, bo nie mój. Ja za niego nie płaciłem.
Bo ci się to... Nie pochyla się?
Pochyla się.
Wiesz, nie martw się to.
Nie, w ogóle mnie naprawdę to nie martwi. Ja czekam na ten wiral.
Bo ty chcesz to, żeby to się stało.
Tak, to się właśnie dzieje.
Ale ręczny zaciągnięty jest, dobrze.
Jest zaciągnięty.
Słuchaj, staniemy obok, staniemy obok, chodź.
Może no. Da się?
Nie, już jak zaciągnąłeś czwóreczkę, to jest dobrze, tak.
Jest w biegu.
No.
No więc w ogóle Saaby wywodzą się z lotniczej. To, to, jest, to jest w ogóle, wiesz, oni produkują, wciąż produkują w ogóle myśl, myśliwce.
To oczywiście, oczywiście.
To jest najbardziej taki, wiesz, Saaby się...
Tak jest. Polska wolała F szesnaście, ale też startowali w tym przetargu.
No przestań, to nie, to nie takie polityczne, ale wiesz, to jest, jego się w ogóle pilotuje, nie prowadzi Saaba.
A dlaczego polityczne? Tak, ale masz hełm?
Ja mam.
To śmiesznie musi wyglądać.
Ty też śmiesz.
<laughs> Na stacji benzynowej. <laughs> Roger.
Faceci w pewnym momencie, w pewnym wieku zaczynają częściej sikać.
Mhm.
Wiesz, dlaczego tak jest?
No, teraz nie wiem, czy się mogę przyznać, czy nie. Nie, właśnie się przyznałem.
O!
Co się stało? No dobra, dlaczego tak jest?
Dlaczego tak jest? Nie, wiesz co, to jest trochę tak, jakbyś jechał swoim Saabem albo swoją furą i za każdym razem, jak bak jest półpełny, zajeżdżasz na Orlen i tankujesz drugi raz.
Mhm. Mhm. Tak. A wiesz, że tak czasami robię? Znaczy nie, nie konkretnie na Orlen, tak?
Dlaczego?
Nie wiem właśnie, właściwie dlaczego w ogóle ci ten Orlen przyszedł do głowy.
<laughs> Dlaczego na Orlen? No ja zawsze na Orlen.
Różnie, randomowo.
No dobrze, gdzieś tankujesz.
No.
A czemu tankujesz w połowie?
No, żeby zawsze mieć.
No to ty jesteś gotowy na jakąś ewakuację, jakąś daleką co chwilę.
Na przykład, no, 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 jakby znowu jakąś kwarantannę mieli wprowadzić.
No to faceci, faceci nie robią tego, bo chcą. Oni po prostu czują, że muszą i idą się wysikać, bo mają full, mają pełny i muszą go opróżnić do połowy.
Mhm. Tak? No.
No więc ty jeździsz dwa razy, no może być jedna trzecia.
A dlaczego tylko do połowy? Dlaczego tylko jedna trzecia?
Wiesz co, to jest właśnie prostata.
Jak to?
Prostata jest tym, co utrudnia odpływ tego moczu z pęcherza na zewnątrz.
W sensie coś blokuje. Nie pokaż mi to, no.
Nie, jest pęcherz, w nim jest mocz.
Tak, tak.
I on jest napełniony moczem. Jak chcesz się wysikać, to on musi wypłynąć przez prostatę.
No, no.
I prostata jest jak mandarynka z dziurką w środku.
Okej.
I ta dziurka się zaciśnia od zewnątrz, za, zaciska i coraz gorszy jest ten przepływ.
Mhm. Mhm.
Więc on sika, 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 ale nie może się dosikać, bo ta dziurka jest ciasna.
Mhm. Bo zatrzymuje to, co ma tam wylecieć jeszcze, a ciśnienie już jest, rozumiem, mniejsze potem.
No trzyma ta ciasna dziurka. No i jest coraz mniejsza.
Rozumiem. Mhm.
Zauważyłeś już ten objaw?
Nie mogę tego Państwu powiedzieć. Odpowiem krótko, jednym słowem.
Za, za trzy lata.
Pomidor.
Pomidor. Nie, właśnie co, ale,
No dobra, ale teraz co można z tym zrobić, żeby ta prostata się nam powiększyła z tą dziurką w środku?
znaczy chcemy, żeby ona się rozluźniła. Problem jest zacieśnionej prostaty, bo ona się rozrasta.
Tak, no, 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 no. Mhm.
I ona dlatego, tak samo jak ty tankujesz zbyt często, faceci sikają zbyt często, bo nie opróżniają tego pęcherza.
No.
I są na to leki, przede wszystkim leki, które po prostu rozluźniają to kwiaty jak, jak bujny, wiesz, wiosenny kwiat.
I koniec. Mhm. Mhm.
On się tak otwiera. I wtedy ten przepływ przez nią jest, jest po prostu, wiesz, jak, jak przez wtrysk, wiesz.
Ładne, literackie takie. Mhm.
I, i taki porządny. I, no ale jeśli to nie wystarcza, to mamy takie zabiegi. Wchodzimy kamerką do środka i wyskrobujemy od środka, albo laserem wypalamy.
Przepraszam, przez co wchodzisz tą kamerką?
To jest, wiesz, powyżej osiemnastu lat.
Ale nie, ale jednak interesuje mnie to.
Ta, tam, gdzie myślisz, tak.
Ale tam naprawdę gdzie myślę?
Naprawdę tam, gdzie myślisz, wchodzimy taką małą front.
Ale frontem?
No, <laughs> co ty chcesz od tyłu?
Frontem? No ja, <laughs> stary, no nie wiem, no nie znam, nie znam się.
Którędy ty sikasz?
<laughs> A, bo no okej. A myślałem, że droga dotarcia może być, że różnie możesz jechać do...
Nie. Nie, to jest autentyk. Którędy sika Filip?
Różnie możesz jechać do Zakopanego przecież, tak?
Nie, zawsze jedziesz Zakopianką.
Nie zawsze.
No jak pojedziesz?
Jak jest korek, możesz objechać bocznymi.
Nie, to wtedy utykasz i jest zawsze taki mostek, gdzie wszyscy myślą, wszystkie G P S-y prowadzą i wszyscy utykają przy tym mostku na, na końcu, na końcu.
No i tak staniesz w końcu na mostku. Wszyscy się spotkamy na mostku.
Wszyscy się spotkamy na mostku.
Dziękuję bardzo.
Cześć.